Szanowni Państwo, jak już zostałem zapowiedziany dzisiaj, krótka historia lotnictwa i o, tej, o tym lotnictwie chciałbym, chciałbym dzisiaj rozpocząć. Latający balon i lampiony to są dzisiaj, dzisiejsze modele takiego właśnie działania. Ciepłe powietrze unosi się do góry. Wiemy również, że ono się rozszerza. W związku z tym, żeby możemy stwierdzić, że ciepłe powietrze jest lżejsze. Powietrze się ochładza, no i zgodnie z naszym doświadczeniem opadnie.